Maszyny i ludzie. Podcast o naszych relacjach z technologią i samymi sobą. Zapraszam do słuchania. Piotr Wójcik. Witam Cię w nowym roku 2024, w 10. odcinku podcastu Maszyny i Ludzie, w którym opowiem o tym, jak być nierozpraszalnym. Dzisiejszy temat będzie rozszerzeniem wątku o uważnym korzystaniu z technologii, który poruszałem już w kilku poprzednich odcinkach. W tym odcinku skupię się na tematach takich jak dlaczego tak łatwo się rozpraszamy i czy wyłącznie technologia jest temu winna, jak ćwiczenie nierozpraszalności może pomóc Ci w Twoim życiu oraz jak stawać się stopniowo nierozpraszalnym krok po kroku. Jak zwykle zachęcam Cię do kontaktowania się ze mną, czy to poprzez media społecznościowe lub pisząc do mnie na adres mailowy podcast@maszynyiludzie.pl. Bardzo chętnie wysłucham wszelkich sugestii na temat tego, czy te treści są dla Ciebie przydatne, które wątki chciałbyś, chciałabyś, żebym rozwinął, albo jakie jeszcze inne tematy powinienem podejmować w tym podcaście. Zapraszam do słuchania dzisiejszego odcinka. No właśnie, więc dlaczego tak łatwo się rozpraszamy? Zjawisko braku skupienia jest takim problemem, który widoczny jest od bardzo dawna i tak naprawdę nie tylko smartfony i komputery są obwiniane za ten efekt. Krytykowano również telewizję, ale też w momencie, kiedy wynaleziono druk czy nawet samo pismo, podnoszono głosy krytyki dla tych technologii. I to jest to, o czym często mówię w tym podcaście, to znaczy, że każda technologia ma swoją jasną i ciemną stronę. I w zależności od tego, jak jest używana, w ten sposób będzie na nas oddziaływać. Więc to, co często pada tutaj w tym podcaście, i powtórzę to jeszcze raz, to jest to, że należy patrzeć na technologię wyłącznie jak na narzędzie, nad którym możemy sprawować kontrolę, ponieważ jeżeli tego nie robimy, to wpadamy w takie ryzyko, że to technologia może do pewnego stopnia kontrolować nas. Nasze mózgi zostały ukształtowane przez ewolucję, między innymi do tego, żeby wyłapywać w czujny sposób bodźce z środowiska, w którym się znajdujemy. Wszystkie takie bodźce, które są dla nas ważne, nasz mózg jest tak nastawiony, żeby te bodźce w jakiś sposób go aktywowały. Przykładowo, jeśli widzimy jakiś kształt, który wydaje nam się niebezpieczny, no to nasz mózg będzie momentalnie odpalał emocje lęku, strachu. I są takie mechanizmy, które będą omijać struktury odpowiedzialne za przetwarzanie świadome takiego na przykład sygnału wzrokowego po to, żeby przyspieszyć naszą reakcję ucieczki albo walki w tym wypadku, żeby zwiększyć naszą szansę na przetrwanie. I również nowe informacje, które podsuwają nam ekrany, są dla mózgu z ewolucyjnego punktu widzenia bardzo ciekawe i istotne. O tym, dlaczego tak jest, opowiadałem już w 5. odcinku podcastu poświęconemu tematowi tworzenia nawyków i omawiałem tam model hook, czyli taki model, w którym technologia wykształca w nas nawyk korzystania z niej. Więc jeśli nie słuchałeś lub nie słuchałaś jeszcze tego odcinka, to zapraszam Cię do wysłuchania go. Środowiska, w których dzisiaj żyjemy, są oczywiście zupełnie inne niż były kiedyś. Natomiast nasze mózgi w dużej mierze działają w bardzo podobny sposób. Oczywiście problemem jest to, że jesteśmy dzisiaj przykuci do naszych siedzeń przez sporą część dnia. Często spędzamy też wiele godzin przed monitorami i to już nie jest takie do końca naturalne, ale w jakiś sposób próbujemy się zaadaptować do tych nowych warunków życia. Natomiast konsekwencją tego, że spędzamy tak dużo czasu przed ekranami w pozycji statycznej, jest to, że nasze mózgi przetwarzają bardzo dużą ilość informacji. I im więcej tych informacji do nich trafia, tym większe przeciążenie umysłu następuje, a to powoduje, że rozpraszamy się jeszcze łatwiej. I nasze umysły, nasze mózgi, gdy są w czymś trenowane, z czasem stają się w tym coraz lepsze, coraz bardziej przyjmują takie nawyki. Więc jeśli często trenujemy ten nasz umysł do tego, żeby się rozpraszał, no to z czasem on zaczyna też funkcjonować w takim trybie, bo to staje się dla niego takim trybem domyślnym. I niestety firmom technologicznym, które tworzą cyfrowe rozwiązania, zależy na tym, żeby nasza uwaga była tak kawałkowana i żebyśmy tak funkcjonowali, bo wtedy łatwiej jest im przyciągnąć ją do produktów i usług, które oferują, a w momencie, kiedy nie jesteśmy w pełni skupieni, też łatwiej jest nam podjąć jakieś decyzje, które są takie nieroztropne, to znaczy kupujemy coś kompulsywnie albo korzystamy z czegoś w sposób niekontrolowany. No i oczywiście to nie jest do końca nasza wina, że funkcjonujemy w taki sposób, ale jednak tylko my możemy coś z tym zrobić. Są oczywiście takie ruchy, które próbują regulować to, w jaki sposób działają różne cyfrowe produkty, ale ostatecznie ja nie wierzę w to, że będziemy w stanie w pełni to wszystko uregulować. Oczywiście te pomysły są bardzo dobre i ja je również wspieram, ale mimo wszystko bardzo dużo zależy od nas samych. Żeby lepiej opisać, czym jest nierozpraszalność, wprowadzę jeszcze tutaj takie dwa pojęcia, mianowicie trakcję i atrakcję. I rozpraszanie się to jest inaczej odciąganie swojej uwagi od tego, czego naprawdę chcemy, żeby tutaj jakąś definicję podać tego, czym w ogóle jest rozpraszanie i jak je postrzegać. I inaczej te wszystkie rzeczy, które odciągają naszą uwagę, można to nazwać właśnie atrakcjami, czyli wszystkim tym, co wywołuje w nas jakąś taką podnietę i w jakiś sposób odciąga naszą uwagę od tego, co jest dla nas istotne.
I taką atrakcją może być na przykład sygnał albo pasek notyfikacji, który pojawia się w naszym telefonie, ale też może nią być każdy inny bodziec w naszym otoczeniu. Zarówno wejście kogoś do pokoju, odciągnięcie nas od czynności, którą próbujemy wykonać, dźwięk płaczącego dziecka w innym pokoju, albo nawet sygnał karetki za oknem. Wszelkie rzeczy, które w jakiś sposób wydadzą nam się ważne i odciągają nas od tego, co w danym momencie planowaliśmy zrobić. Mogą to być również bodźce wewnętrzne. Możemy poczuć zachciankę zjedzenia czegoś słodkiego albo chęć sprawdzenia skrzynki mailowej, pomimo że żadna notyfikacja do nas nie przyszła. No i po drugiej stronie mamy te tak zwane trakcje, czyli czynności, które ukierunkowują nas na to, co chcemy osiągnąć. Można powiedzieć, że to jest takie przeciwieństwo atrakcji. Żeby móc się skupić na tych trakcjach, no to warunkiem koniecznym jest oczywiście zrozumienie, czym one dla nas są, a jak już zrozumiemy, czym są te trakcje, no to musimy też poświęcić im odpowiednio dużo czasu, żebyśmy byli w stanie powiedzieć, że nie ulegaliśmy podczas pracy rozproszeniu. Więc podsumowując tę część, nie można powiedzieć, że wyłącznie technologia jest winna rozpraszaniu nas i odciąganiu nas od naszych celów. Problem jest o wiele bardziej złożony. Jeśli chcemy stać się nierozpraszalni, jeśli chcemy być w stanie pracować w skupieniu przez dłuższy czas nad tym, nad czym chcemy, to nie wystarczy wyłączyć notyfikacji w telefonie czy ukryć okienka z komunikatorem na ekranie. Potrzebny nam będzie cały system planowania naszych działań. Ale zanim do niego przejdę, opowiem jeszcze trochę o tym, dlaczego w ogóle nierozpraszalność jest tak ważna w dzisiejszym świecie. W tej części opowiem o tym, jak nierozpraszalność może pomóc Ci w Twoim życiu. Jest właśnie początek nowego roku i być może, tak jak wiele innych osób, masz jakieś postanowienie noworoczne, być może dotyczy ono nawet jakiegoś projektu, który planujesz zrealizować. Wieszasz sobie karteczkę z jakimś celem na tablicy albo na laptopie, zaczynasz dzień pracy, odpalasz swój komputer i zerkasz raz po raz na tę swoją karteczkę. Wszystko wygląda pięknie. Najpierw myślisz sobie, a przejrzę sobie maile, potem może jakieś newsy przeczytam i tak mija kilka godzin, potem mija kilka dni, a karteczka nadal sobie tam wisi i powoli zaczyna stawać się dla ciebie źródłem takiego poczucia winy, że przecież miałeś lub miałaś pracować nad tym tematem, a on sobie tam siedzi przyklejony jako taki bardzo duży cel do zrealizowania, a ty jakoś nie masz czasu pomiędzy innymi zadaniami na to, żeby nad nim pracować. No i myślisz sobie być może, że przecież tworząc te plany, wieszając je sobie w widocznym miejscu, chcesz dobrze, masz energię, masz motywację, masz determinację do działania, dlaczego Znowu się nie udaje znaleźć czasu na zrealizowanie tego. Jeżeli taki schemat brzmi dla ciebie znajomo, to być może oznacza to, że twój mózg daje się uwodzić atrakcjom, czyli po prostu różne rzeczy w twoim środowisku odciągają cię od tej czynności, którą w jakiś sposób masz zaplanowaną. Niezależnie czy mówimy tutaj o projektach osobistych, czy są to może projekty związane z twoją pracą, ten schemat może się wydarzać w naszym życiu regularnie. I żeby się przed nim uchronić, musimy uzbroić się w taki zestaw skutecznych strategii działania w taki sposób, żeby nasza uwaga nie była podzielona na dziesiątki albo setki pomniejszych czynności. Ale być może myślisz sobie, że przecież projekty mogą składać się właśnie z takich drobnych czynności. I te drobne czynności właśnie prowadzą nas do realizacji tego celu. I faktycznie, rzeczywiście tak czasem jest. To, że czasami projekty składają się z wielu drobnych czynności, samo w sobie nie jest problemem. Problemem jest to, że nasza uwaga skacze często pomiędzy różnymi wątkami. Staje się taka podzielona, a my zaczynamy pracować w takim trybie wielozadaniowym. I najlepszym lekarstwem na to jest tak zwana praca głęboka, która pozwala zrealizować cel na wysokim poziomie. Praca głęboka to taki tryb, w którym nasz umysł ma szansę w dłuższym czasie, minimum przez godzinę, ale najlepiej 2 lub 3 godziny, w nieprzerwanym trybie poświęcić się jednej danej czynności, jednemu danemu problemowi. To może być właśnie próba jego rozwiązania w kreatywny sposób, może to być praca nad tekstem, albo jakimś obrazem, albo jakakolwiek inna skomplikowana, czy nawet czasami żmudna czynność. Jeżeli zależy Ci na stworzeniu jakiegoś wartościowego rozwiązania, to najczęściej będziesz potrzebować do tego właśnie tej pracy głębokiej. I co istotne, nie tylko da Ci to szansę na stworzenie czegoś unikalnego, ale też da Ci możliwość zyskania takiego poczucia satysfakcji z pracy nad czymś. Spróbuj sobie przypomnieć taki dzień, w którym biegasz od spotkania do spotkania albo od zadania do zadania i pomiędzy jeszcze przeglądasz maila albo odpisujesz na komunikatorach, albo kończysz fragmentami jakieś zadanie, które masz niezrealizowane i zastanów się przez chwilę, jak się czujesz po takim dniu. Czy masz takie poczucie spełnienia, satysfakcji, nie mówiąc już o zmęczeniu. A teraz przypomnij sobie taki dzień, jeśli w ogóle jesteś w stanie, w którym wokół ciebie było spokojnie, udało ci się poświęcić przez dłuższy czas jakiemuś zadaniu, bo nikt do ciebie nie pisał co chwilę albo nikt ci nie przeszkadzał. Często tak się zdarza, kiedy pracujemy na przykład wcześnie rano nad czymś, albo w takie dni, kiedy większość osób bierze wolne. Jeśli zdarzyło ci się mieć taki moment, no to pomyśl przez chwilę, jak się czułeś lub czułaś po takim dniu. Czy masz takie poczucie, że udało ci się może wtedy więcej osiągnąć? Może twoja praca wydawała się wtedy bardziej sensowna i może nawet dawała ci odrobinę więcej szczęścia niż zwykle. Jeśli tak jest, a większość osób zwykle tak ma, warto dążyć do takiego trybu funkcjonowania na co dzień, bo to ma szansę podnosić naszą produktywność, ale też windować nasze samopoczucie. Oprócz tego pozwoli nam to zaoszczędzić czas na zajęcia, które planujemy zrealizować w najbliższym czasie. Więc jeśli to są jakieś czynności niezwiązane bezpośrednio z naszą pracą, to być może dzięki takiemu trybowi funkcjonowania, bez ciągłego rozpraszania, będziemy w stanie domknąć wszystkie zadania w wyznaczonym czasie i potem przejść do realizacji innych rzeczy, które sobie zaplanowaliśmy. A jeśli w ten sposób będziemy funkcjonować także w pracy, no to ta praca będzie dawała nam poczucie większego sensu z jej realizacji. W tej części opowiem Ci, jak stawać się nierozpraszalnym człowiekiem krok po kroku. I tak jak sam tytuł wskazuje, stawanie się nierozpraszalnym to będzie tak naprawdę proces, który będziemy wprowadzać do naszego życia stopniowo. To nie zadzieje się z dnia na dzień i nie będzie to taki przełącznik w naszej głowie, tylko małe kroki w kierunku tego, żeby tego skupienia i tej pracy głębokiej stopniowo wprowadzać w życie coraz więcej. Ponieważ istnieje niezliczona ilość strategii, które możemy tutaj stosować, nie chodzi o to, żebyśmy je wszystkie naraz stosowali, ale wybierali takie, które są adekwatne do naszych możliwości i do zastosowania w sytuacji, w której się znajdujemy. Bo zupełnie inna będzie sytuacja osoby, która pracuje zdalnie przed komputerem, być może nie ma rodziny i ma dużą swobodę w planowaniu swojego czasu, a inna będzie kogoś, kto przykładowo dużo podróżuje i kalendarz ma wypełniony spotkaniami i nie jest w stanie tak bardzo kontrolować tego planu swojego dnia. Więc teraz przedstawię takie trzy kroki, które można zastosować do tego, żeby stopniowo stawać się coraz bardziej nierozpraszalnym człowiekiem. Pierwszy krok to znajdź taki najważniejszy punkt swojego dnia i umieść go w swoim grafiku. I przez najważniejszy punkt dnia rozumiem taką czynność, która może być związana z naszą pracą, ale też projektem pobocznym lub jakąkolwiek inną aktywnością osobistą. Jak już wybierzemy sobie taką czynność, możemy to zrobić albo poprzedniego dnia wieczorem, albo tego dnia, w którym ją planujemy wcześniej rano, to musimy znaleźć na nią miejsce w naszym grafiku. Jeżeli twój dzień jest wypełniony po brzegi różnymi spotkaniami lub innymi planami, to zastanów się przez chwilę, czy nie da się jednak czegoś wyrzucić z tego planu, żeby na to miejsce wstawić właśnie ten najważniejszy punkt z twojego dnia. Czasami może być tak, że uda ci się poprzesuwać jakieś rzeczy, tak żeby zrobić sobie taką 2- lub 3-godzinną przestrzeń dla siebie, żeby pracować nad czymś nieprzerwanie. I to jest super ważne, żeby zarezerwować ten czas dokładnie tylko i wyłącznie na tę jedną aktywność. Między innymi tak właśnie powstaje odcinek mojego podcastu, że w planie dnia rezerwuję sobie takie 2-3 godziny nieprzerwanej pracy, podczas których robię notatki do nagrania, a potem w kolejnym dniu zazwyczaj robię sobie taki blok też 2-3 godzinny na to, żeby nieprzerwanie realizować nagrania do odcinka. I dzięki temu jestem w stanie poświęcić się w pełni tej czynności i zanurzyć się w niej, także nie tylko jestem w stanie ją domknąć w wyznaczonym czasie, ale też czerpać z tego takie poczucie satysfakcji, że udało mi się w skupieniu przepracować nieprzerwanie ten czas i to poczucie domknięcia zadania daje taki przyjemny zastrzyk dopaminy do mózgu. Oczywiście wyzwaniem jest stworzenie sobie takich warunków, żeby tego typu praca miała szansę w ogóle się wydarzyć i żeby nikt mi w tym czasie nie przerywał. Przejdźmy więc do kroku drugiego, czyli jak przejść w tryb nierozpraszalności. Nadchodzi już ten moment w trakcie dnia, kiedy mamy ten zaplanowany czas na pracę nad czymś w sposób nieprzerwany. Warto zacząć od tego, żeby usiąść przez chwilę w spokoju, powiedzieć sobie w głowie taką intencję, że wykorzystamy ten czas na robienie tylko tej jednej rzeczy. Żeby uniknąć wszelkich zewnętrznych dystraktorów, które będą odciągać naszą uwagę, przygotujmy sobie odpowiednio miejsce i dajmy wokoło światu znać, że teraz jest ten czas wyznaczony na pracę głęboką. Więc jeśli to jest możliwe w twojej sytuacji, to warto oczywiście wyciszyć sobie i wyłączyć wszystkie niepotrzebne urządzenia i aplikacje wokoło. Najlepiej też schować telefon, żeby w ogóle cię nie kusił, bo sam jego widok może już być takim dystraktorem czy czymś, co będzie odciągać twoją uwagę. Jeśli wokoło ciebie panuje hałas, być może słyszysz jakieś dźwięki, które odciągają twoją uwagę za oknem, no to warto też sobie odciąć to, używając słuchawek, na których możesz włączyć czy szum, czy jakąś playlistę z muzyką do pracy głębokiej. Ja akurat często używam playlisty z muzyką klasyczną na Spotify i również swoją przestrzeń fizyczną wokół siebie, ale też ekranową, warto ograniczyć tylko do tego, co jest Ci w danym momencie potrzebne. Warto sprzątnąć z biurka wszystkie przedmioty, wszystkie rzeczy, które będą miały szansę odciągać Twoją uwagę, ale również na ekranie pochować wszystkie aplikacje, wszystkie okienka pozamykać, które nie są Ci w tym momencie potrzebne do pracy. Niektórzy też wyłączają na ten czas internet, jeśli nie jest im potrzebny. Jeżeli na przykład pracujesz na kilku monitorach, no to też w momencie, kiedy nie są Ci w tym momencie potrzebne, to warto te dodatkowe monitory wyłączyć. Co jeszcze warto zrobić? No, na przykład można sobie też nastawić timer i postawić go w widocznym miejscu po to, żeby móc zerkać na niego i patrzeć, ile czasu upłynęło, ile jeszcze mi zostało, tak żeby też trochę mieć takie poczucie kontroli nad tym, jak nam idzie ten proces pracy. I teraz zaczęliśmy już pracę nad czymś, staramy się skupić, ale z początku, jeśli dawno nie zdarzyło ci się pracować nad czymś przez długi czas, to twój umysł będzie się prawdopodobnie bardzo łatwo rozpraszał. To będzie się zdarzało na początku pewnie bardzo często. Jeśli tylko zauważysz to, że twój umysł gdzieś wędruje, to zacznij go delikatnie zawracać do czynności, którą sobie zaplanowałeś lub zaplanowałaś. Staraj się nie osądzać za to, bo jest to zupełnie naturalne, szczególnie jeśli twój umysł był przez dłuższy czas trenowany do rozpraszania. Praca głęboka może być z początku czymś trudnym do zniesienia, wręcz czasami nawet może być odczuwane jako coś bardzo bolesnego lub takiego bardzo trudnego. Pamiętaj, żeby nie forsować się, mieć dla siebie dużo wyrozumiałości, a jeśli nawet nie uda ci się wytrwać tyle czasu, ile sobie zaplanowałeś lub zaplanowałaś, to nie wiń się za to, bo to jest taki proces treningu twojego mózgu. To jest tak czasami jakby się od razu zaplanowało przebiegnięcie półmaratonu, a nie trenowaliśmy się w biegach krótkodystansowych. Więc jeśli czujesz, że w pewnym momencie potrzebujesz przerwy, to zrób sobie tę przerwę, tylko postaraj się nie zajmować umysłu innym zadaniem. Zamiast tego możesz spróbować na przykład zamknąć oczy, wziąć sobie głęboki oddech i spróbować delikatnie zawrócić swój umysł do zaplanowanej czynności. Zrób sobie taką krótką medytację, poobserwuj, co do ciebie przychodzi, a potem pozwól temu odejść. A jeśli poczujesz, że twoje ciało na przykład musi wstać i się chwilę poruszać, no to postaw na jakieś proste ćwiczenie fizyczne zamiast patrzenia w telefon albo nawiązywania z kimś rozmowy. Przejdę teraz do trzeciego kroku, którym jest znalezienie takiego czasu na refleksję. Raz na kilka dni warto znaleźć taką chwilę, żeby zweryfikować, jak idą postępy naszych prac. Warto wziąć sobie kartkę papieru i spisać sobie, na ile udaje ci się wytrwać w tym trybie skupienia oraz jak się ma twoje samopoczucie. Można do tego wykorzystać 5 albo 10-stopniową skalę, na której będziemy sobie zaznaczać, jak nam ostatnio idzie. Ponadto zapisuj sobie, jakie czynności próbowałeś lub próbowałaś w tym czasie wykonywać. Jeżeli twoje skupienie jest stale na niskim poziomie, to przyczyny tego mogą być dwie. Albo zadania, nad którymi pracujesz, są dla ciebie niewystarczająco motywujące, być może są za proste, ale mogą też być za trudne, więc wtedy zastanów się, czy nie wypróbować przez jakiś czas pracy nad jakimś innym tematem lub jakimś innym zadaniem. A drugim powodem może być stosowanie nieodpowiednich dla ciebie technik i strategii. O różnych rodzajach strategii, które możemy stosować, będę opowiadał w kolejnych odcinkach. Na ten moment staraj się po prostu eksperymentować z różnymi strategiami. Być może uda ci się znaleźć taką, która jest odpowiednia dla ciebie. I nie martw się, jeśli nie będzie ci to z początku wychodziło, ponieważ większość ludzi jest w stanie nauczyć się tej umiejętności bycia nierozpraszalnym. Szczególnie jeśli dotychczas funkcjonowałeś lub funkcjonowałaś w dużym rozproszeniu, to może ci to zająć trochę czasu, więc nie zniechęcaj się, tylko zauważaj drobne postępy. A jeżeli po kilku dniach nie widzisz żadnej poprawy, to próbuj po prostu zmieniać trochę techniki pracy albo zadania, nad którymi pracujesz i zobacz, czy to nie przyniesie jakiejś poprawy. Staraj się szukać tego, co jest dla ciebie optymalne i być może odkryjesz, że łatwiej ci wytrwać w robieniu czegoś, co wcale nie było dotychczas takie oczywiste dla ciebie. Na przykład może dużo bardziej wciągają cię jakieś aktywności, których dotychczas bałeś się lub bałaś się. Może okaże się, że po prostu zadania lub cele, które sobie dotychczas wyznaczałeś lub wyznaczałaś, nie były dla ciebie wystarczająco motywujące i wciągające, żeby zachować nad nimi skupienie. Ważne jest to, żeby dążyć do tego, żeby nasza uwaga nie skakała z tematu na temat, ponieważ tylko gdy nasz mózg ma szansę w dłuższym czasie zmierzyć się z jakimś tematem, to ma szansę podjąć to wyzwanie rozwiązania jakiegoś skomplikowanego problemu. I tak samo jak każdy inny mięsień, który ćwiczymy, taki nasz mózg z czasem będzie w stanie udźwignąć większy ciężar zadań, które będziemy chcieli wykonywać w nieprzerwanym trybie. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka do końca. Jak zwykle zapraszam do zostawiania komentarzy w mediach społecznościowych lub do pozostawiania oceny po tym odcinku. Jeśli czujesz, że te treści były dla Ciebie przydatne, zachęcam do polecenia odcinka komuś bliskiemu, komu być może również będą w stanie w czymś pomóc. I zapraszam Cię do słuchania kolejnego odcinka już za tydzień. Do usłyszenia. Cześć.